Kupiliśmy całe menu śniadaniowe z K F C, aby sprawdzić, czy któreś danie otrzyma ocenę dziesięć na dziesięć. siedem pozycji, od najgorszej do najlepszej. Zatem sprawdźmy to. Boże, rukola, no ja pierdolę, ile tej rukoli? Kurito śniadaniowe. W środku oczywiście dużo rukoli, jajko i bekon. Nie ma nawet kurczaczka jak na kurito, to słabo. Trafiło na kogoś, kto nie lubi rukoli, natomiast tu jest jej obrzydliwie dużo i jest gorzka i po prostu niesmaczna, zabija smak wszystkich pozostałych składników. Dla mnie to jest dramat. I gdzie jest kurczak do kurito? Cena to jak większość pozycji śniadaniowych w K F C jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Daję dwa? Nie. jeden na dziesięć. Najtańsza pozycja w menu śniadaniowym, pojedynczy tost z jajkiem. Plus za rozpływające się żółtko w środku, natomiast cała kanapka smakuje jak chleb z jajkiem. Tutaj nawet nie ma wyczuwalnego specjalnie żadnego sosu. Niby najtaniej, ale też nic w tej cenie specjalnego nie dostajemy, jak jajko położone na grzance chleba. Daję trzy na dziesięć. Jest tanio? Jest tanio. Jest smacznie? Jest tanio. Śniadaniowy bajgiel z jajkiem. W środku jajko, plasterek sera topionego i niestety rukola. Kanapka całkiem spora, natomiast znowu rukola. Wygląda tak, jakby na siłę chcieli dać jakieś warzywo do środka. Tutaj na szczęście tej rukoli nie ma dużo, ale za to bułka tłumi cały smak tej potrawy. Suchy bajgiel, tak naprawdę w pierwszym gryzie to tylko bierzemy tą bułkę, potem dobijamy się do kurczaka i do jajka, ale tak naprawdę cały smak jest przetłumiony przez przesuszonego bajgla z makiem. Cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, kanapka całkiem spora, natomiast tutaj dominuje bułka. Nie, nie mam ochoty, żeby jeść to dalej. Daję cztery na dziesięć. Śniadaniowa brioszka z jajkiem. Całkiem spora. W środku mamy dwa kawałki kurczaka, jajko, rukolę i chyba jakiś taki sos majonezowy. Magda dla przykładu lubi rukolę, ale też spróbowała i jesteśmy zgodni, że tutaj ta intensywna i gorzka rukola psuje cały smak kanapki. Kurczak jest tutaj dość mocno pikantny, jajka prawie w ogóle nie czuć. Kanapka jest dość duża, więc idzie się ją najeść. Ta cena jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taką sporą porcję to jest naprawdę okej. Natomiast rukola tutaj tłumi wszystko. Mimo że kurczak jest fajny i kanapka jest całkiem spora, nie mam ochoty jej dokończyć. Daję cztery na dziesięć. Podwójny tost z jajkiem i bekonem. W środku jajko, bekon i odrobina rukoli, standardowo jak na K F C. Zwyczajny chleb tostowy, tutaj przebija się głównie jajko, boczek jest słabo wyczuwalny, na szczęście słabo wyczuwalna też jest rukola, mało sosu. W miarę w porządku, smakuje to jak taka zdrowa kanapeczka, jeśli komuś zależy, żeby zjeść sporo białka na śniadanie, to dla niego będzie ok. Cena jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak na wielkość tego tosta całkiem w porządku, daję ocenę pięć na dziesięć. Najnowsza pozycja z menu śniadaniowego, pancake burger. W środku kurczak, bekon, ser cheddar i wszystko polane sosem krówkowym. Bekon mógłby być troszeczkę bardziej przygrillowany. Trzeba lubić połączenie mięsa ze słodkim, mi całkiem odpowiada, natomiast myślę, że zamiast pancake'ów lepsze by tutaj były gofry. Kurczak chrupiący, lekko pikantny, więc fajnie się to komponuje ze słodkim sosem. Na pewno minus za ten słabo przygrillowany boczek. Całość smakuje ok, natomiast kanapeczka jest całkiem mała, jak na cenę jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć musiałbym ich chyba zjeść pięć, żeby się najeść, więc daję szósteczkę. Pancake'i z sosem karmelowym. Sos karmelowy jak do lodów włoskich z dzieciństwa, a same pancake'i miękkie, puszyste, nie za tłuste, są smaczne. Trzy sztuki za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jakość do ceny wypada całkiem w porządku. Ja daję siódemkę. Menu śniadaniowe w K F C nam nie dogodziło. Dajcie znać w komentarzach, w którym fast foodzie mamy spróbować śniadanie następnym razem.